Słuchajcie, mam jedno bardzo ważne pytanie. Mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok i dlaczego dopiero teraz Nicolas Cage wciela się w rolę Drakuli? Cześć, ja nazywam się Adrian i dzisiaj w dziesięć minut zrecenzujmy Renfielda, więc o co tu chodzi?
Mister Renfield, welcome. I am Dracula.
W dawnych, groteskowych, znanych nam wampirzych czasach Renfield przybywa do posiadłości hrabiego Drakuli w celu wzbogacenia swojego oczywiście i też majątku swojej rodziny. Jednak plany biznesowe odchodzą na dalszy plan, ponieważ hrabia Dracula swoim urokiem osobistym oczarowuje Renfielda i cóż, robi z niego nie wiedzieć kiedy swojego sługusa. I przez następne dziesiątki lat Renfield będzie wiernie służył swojemu panu, przynosząc mu co rusz nowe ofiary do co rusz nowego leża. I w taki oto sposób docieramy do współczesnych czasów, gdzie nasz główny bohater jest już zmęczony obecnym związkiem ze swoim pracodawcą i uczestniczy w spotkaniach osób, które są uwięzione w toksycznych związkach. Jednak Renfield na tym spotkaniu ma również swój drugi cel. On na tym spotkaniu wyszukuje kolejnej ofiary dla swojego pana, jednak nie widzi jej pośród zgromadzonych. Nie, nie, nie. To są osoby dobre, a Renfield nie do końca jest zły. Jednak słuchając o ich oprawcach, znajduje swój cel. Renfield przez uwięzienie w tej toksycznej, w cudzysłowie, relacji stracił poczucie własnej wartości. I właśnie tutaj będzie musiał ją odzyskać, żeby móc postawić się swojemu mocodawcy.
He's evil. We will protect you.
You have the word of the most trusted institution on earth, the Catholic Church.
I tu niebawem bowiem wszystko się zmieni, ponieważ Drakula dochodzi do genialnego wniosku. Dlaczego to on wiecznie ma się dostosowywać do świata? To świat w końcu powinien dostosować się do niego. I gdy przedstawia swoją wizję Renfieldowi, ten pogrążony w smutku i rozpaczy, że do końca świata jeden dzień dłużej będzie musiał tkwić w tej toksycznej relacji, załamuje się. Całe szczęście jednak pozna uroczą policjantkę, która swoją postawą zarazi go do tego, by wreszcie mógł się postawić swojemu panu. A cała makabreska, która powstanie z tego powodu, będzie przepełniona flakami, dekapitacją i poczuciem humoru. Tak szczerze mówiąc, zwiastun Renfield nie przygotował mnie na to, co właśnie miałem zobaczyć. Urywanie głowy, rąk, a wręcz czasem nawet wbijanie całego stołu w swoją ofiarę. Posoka krwi w tym filmie leje się od pierwszych chwil i gdy już to zobaczycie, będziecie wiedzieli dokładnie, na jakim seansie jesteście. Ten film z początku serwuje nam nawet pewną retrospekcję, która jest genialna. Ona wygląda jak stare filmy o hrabim Drakuli, nawet Nicolas Cage w nich po prostu, no, Tak się zachowuje specyficznie, że miodzio, a właśnie ten hrabia Dracula, grany przez Nicolasa Cage'a, to jest perełka tego filmu. I czemu teraz do tego doszło, ja naprawdę nie wiem, ale skoro już mamy Nicolasa Cage'a, który gra jeszcze w komedii Drakulę, to uwierzcie mi, to jest to, co chcecie zobaczyć. Nicolas Cage jest po prostu stworzony do tej roli. Swoje dialogi często akcentuje albo groteskowo, albo z delikatną nutką humoru. I choć cała historia nie jest o Drakuli, to jednak czekamy jako widzowie na kolejną scenę z udziałem Nicolasa Cage'a, ponieważ te są przesycone taką aż przerysowaną grozą i to się bardzo fajnie tutaj sprawdza. W roli Renfielda Nicholas Hoult, którego trzeba również pochwalić, bo bardzo fajnie odwzorowuje swoją postać. Trochę zagubiony, nieogarnięty sługa, który nie do końca również wierzy w swoją wartość. Asystować będzie mu i dobra, sorry tutaj, ale trzeba to przeczytać, Awkwafina. Grająca tutaj niezłomną policjantkę, która ściga rodzinę mafijną, a ta odcisnęła pewnego rodzaju piętno na jej życiu osobistym.
Renfield, your sole purpose in life is to serve me. Now, let's eat.
I to właśnie ona sprawi, że w pewnym momencie Renfield zrozumie, że można dumnie stanąć i przeciwstawić się swojemu oprawcy. I te sceny przeciwstawiania się no, są po prostu genialne. No wyobraźcie sobie na przykład, że będziecie czytać z poradnika dla udręczonych po linijce teksty Panu Ciemności. Że macie dosyć takiego traktowania i że stać was na więcej. <laughs> Jest tu sporo humoru, ale ten również się przeplata z bardzo fajnymi i krwawymi scenami akcji. Praca kamery dodatkowo robi tu bardzo fajną robotę, jest dynamiczna i miejscami miałem takie wrażenie, że jakby imitująca trochę te sceny walki w Kingsmanach.
God bless you, Mister Renfield.
Oh, God bless you, nuns.
Jak jest brutalnie? Już wspomniałem, że latają tutaj kończyny, nogi, ręce, po prostu głowa. E, I cieszę się bardzo, że w komediowej odsłonie o Drakuli pokuszono się o taką formę makabreski. Sama fabuła natomiast nie będzie krążyć tylko dookoła Drakuli oraz Renfielda, ale także będzie dotyczyć porachunków z rodziną mafijną i głównej bohaterki, którą poznamy. I to bardzo fajnie upiększa fabułę, którą nam się serwuje. Film gna od akcji do akcji, od gagu do gagu. Sceny nie są przydługie, one są po prostu konkretne. Nie ma to miejsca na analizowanie, sentymenty oraz głębsze dno. Renfield ma bawić i dać poczucie luzu na sali kinowej i w tym naprawdę świetnie się sprawdza.
Let me explain. I work for Dracula.
Count Dracula.
It's the real fucking Dracula!
Sceny akcji, proszę bardzo, z każdej kolejnej, kiedy przeskakujemy, ciśnie nam się na języku what the fuck. A dlaczego? Ponieważ co chwila widzimy kolejną dekapitację jeszcze bardziej kuriozalną niż widzieliśmy w poprzedniej scenie. Sala kinowa na moim seansie była wypełniona po brzegi i mi zdarzyło się nieraz zaśmiać głośno i bardzo się cieszę, że nie byłem w tym sam. Naprawdę sala się śmiała, więc czuję, że to jest dobre kino pod kątem rozrywki. Mam poczucie, że ten film, który nie skrywa, że jest poważnym obrazem, on od razu pokazuje, że jest komedią, nawet na zwiastunach, zostanie ciepło przyjęty i będzie idealną propozycją po ciężkim tygodniu, żeby pójść ze znajomymi na salę kinową i po prostu się zresetować i dobrze pośmiać. Czy Renfield to kino ambitne? Oczywiście, że nie. Czy straszy? No nie. Czy bawi? O, z pewnością tak.
I will no longer tolerate abuse. I deserve happiness.
Let me explain something to you, okay? You deserve only suffering.
To film z dobrą dawką humoru, gdzie odrywanie kończyn to nic nadzwyczajnego, a rzucanie w policjantów kokainą to argument, że towar to w zasadzie jest na receptę. Film trwający półtorej godziny w zasadzie zlatuje błyskawicznie i chyba brakowało mi może tutaj z jakichś dwóch dodatkowych scen. Ten film spokojnie mógłby trwać dwie godziny. Można by tu spokojnie jeszcze zmieścić dwie sceny wzlotu i upadku, by później finalnie razem z naszymi bohaterami w przebojowy sposób iść skopać tyłki złolom. I pokuszę się o stwierdzenie, że gdyby świętej pamięci Leslie Nielsen żył i mógł wystąpić razem na ekranie z Nicolasem Cage'em, który byłby Drakulą, a on, nie wiem, Van Helsingiem, to byłoby to złoto wśród kinematografii. Wiedziałem, że Renfield to będzie dobra rozrywka, ale uczciwie wam powiem, nie sądziłem, że aż tak wyjdę usatysfakcjonowany z tego seansu. Może dlatego, że podczas całego zwiastuna nie wiedziałem, na jaką makabreskę będę się pisał, a ona dodała jeszcze uroku całemu obrazu komediowemu, który oglądałem. I mam ogromną prośbę do was, jeśli wybieracie się na Renfielda, dajcie znać, gdy wrócicie, co o nim sądzicie, czy macie podobne wrażenia ode mnie. I jeśli lubicie komedie, w których biorą udział wampiry, to napiszcie proszę w komentarzu wasz ulubiony film w takim klimacie. Będę bardzo wdzięczny. I z mojej strony, moi drodzy, to już wszystko. Ja życzę wam udanego weekendu. Ja uciekam do pracy, więc teraz spodziewajcie się dopiero w poniedziałek jeszcze recenzji jednej polskiej komedii romantycznej, a później będę miał chwilkę przerwy, aż do kolejnego weekendu, gdy będą nowe recenzje. Jeszcze raz będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie komentarz, dzwoneczek, subika, bo dzięki temu będzie ten kanał mógł docierać jeszcze szerzej, jeszcze dalej. Dziękuję ślicznie, do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego, cześć!